Dzisiaj ubierzcie się ze mną w rzeczy z naszego sklepu, ale ja wybieram je w ciemno. Zobaczymy, co uda nam się wylosować jako pierwsze, także poproszę lewo. Ja na ogół nie mam za dużo szczęścia, ale wszystkie rzeczy są fajne, więc tym razem poproszę prawo. Na razie zapowiada się całkiem nieźle.
Ale zanim przejdziemy do dalszej części, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwonkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny film. Także która strona?
Znowu prawa.
Cały outfit na różowo, przynajmniej do tego momentu, ponieważ przyszła pora na dodatki. Jedna rzecz jest z naszego sklepu, a jedna rzecz jest po prostu twoja.
W takim razie dawaj z lewej. Patrzcie, jaki mam fajny worek. Ten ręcznik jako spódniczka nie do końca pasuje do outfitu, ale cała reszta jest całkiem spoko.
I przed nami ostatni wybór, lewo czy prawo. Dawaj, dawaj.
Lewo. Tatuś! A wszystkie te rzeczy i wiele, wiele więcej możecie kupić na naszym sklepie mmspace.pl.